Nie wiem, czy uda mi się podtrzymać żenujący poziom zaprezentowany w poprzednich trzech odcinkach tej serii, ale postaram się. Od dwóch facetów, którzy nie wstydzą się tego, kim są, po prawdziwego męskiego szowinistę. Dzisiaj piętnaście najśmieszniejszych tablic rejestracyjnych. Zapraszam do subowania i oglądania tego odcinka. Jeżeli myślicie, że chamy jeżdżą tylko jedną marką pojazdów, to nie, nie tylko. Tu namierzono faceta, który sam bez bicia się do tego przyznaje i nie jest to kierowca B M W. Gdy taki Ford kiedyś przyjedzie pod wasz dom, to nie zastanawiajcie się zbyt długo i wyczyśćcie czym prędzej waszą historię przeglądania, a dla pewności to w ogóle wyrzućcie dysk do stawu. Ty i ja dobrze wiemy, co tam oglądasz po nocach. Taki tam internetowy śmieszek. Założę się, że rocznik dwutysięczny plus, ale komu z was taka rejestracja nie poprawiłaby humoru? Zawsze wiedziałem, żeby rzucić te studia i zostać rolnikiem. Teraz mógłbym jeździć taką Audicą, a może nawet Lamborghini. Tą tablicę nadesłał mi widz na maila. Stwierdził, że właściciel jest albo spocony, albo po prostu chce się napić wody. Mi się jednak wydaje, że chodziło mu całkiem o co innego. No ale podczas tworzenia takich tablic rejestracyjnych nie można używać polskich znaków typu O, E i U zamknięte. Tych dwóch facetów wcale nie wstydzi się tego, kim są, ale po co być aż tak bezpośrednim? Mogliby to przecież zachować dla siebie. Gdy dziewczyna mówi ci, że nie będzie z tobą, bo nie masz jaj i nie chodzi jej o te jajka z lodówki. Jeżeli jest to kobieta, to ma niezły dystans do siebie. Jeżeli jednak facet, ciekawe ile razy musiał robić blacharkę tego samochodu. To kolejna rejestracja nadesłana przez widza ze zlotu fanów marki B M W. Wóz i rejestracja tworzą spójną całość. Ja nazywam się Damian, mój brat to Daniel. Ciągle nas dziadki mylą. Już wiem chyba, co zrobić, żeby przestali. Pamiętacie faceta od I T? No to chyba jego szukają. Nie wiecie, co to Jolo? Jola wie. Faktycznie, ten tyłeczek, mmm. Ja wiem, że każdy chciałby mieć Omegę na pierwsze swoje auto, ale nie każdego stać po prostu na jej utrzymanie. Ale żeby aż tak? Z takimi wyznaniami to bym raczej uważał i to niezależnie od tego, czy jest się facetem czy dziewczyną. Przynajmniej wiadomo, że jest już pełnoletnia. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzu. Jeżeli macie jakieś śmieszne tablice, możecie nadsyłać na maila. A tymczasem do usłyszenia.